Da się go załatwić, ale proste to to nie jest. No to znowu jest tak głupie ninja. Niestety tutaj... O nie. O nie, te złote pieści mi się przydadzą, bo nie będę w najbliższym czasie z nikim walczyć. Ja już je zbiorę. Ale dosyć szybko je stracę. Gdzie jesteś, cipci boje? Nawet go nie walnęłam. Stary, przestań, dopiero co to dostałam. Ojej, ja tu jeszcze jakieś kolce. Czemu nie mogłoby być łatwo? Czemu? O, zaraz, jest muzyka jak do Axela. Już o tym zapomniałam. Nie. Wpadam do lawy? Czy ten ogień mnie tak załatwia? O, super, podłączyłam to. A wiecie, co to znaczy? To znaczy, że tu powinien być pocisk. A czemu go nie ma, nie mam pojęcia. Chyba coś jeszcze muszę zrobić. Um, co tam jest, co tam jest? A nie, ja z nim walczę od początku. Nie, no przecież widzieliście, ile on miał życia. Szczyt chamstwa! Co to ma być? Ale widok! No szkoda, że tu się zdjęć nie da robić. Frapsem podobno się da, ale... Ja nie będę teraz kombinować, jak nagrywam. On jeszcze się pojawić? O kurde, on umie! Jest fany. Odwal się ode mnie, ty potworze. A, zapomniałam, to się tak, tak, tak da. Nie, przestań te pułapki. A, straciłam rączki. A, to pech. O chwila, jak się chowam tak pod daszkiem, to on nie może na mnie nadepnąć, dlatego się tak chowam. No widzicie? Myślę, że jest taki cwany. No zobaczcie, ale muszę wyjść, bo widzicie, co on robi. Nie chcę się nawet zatrzymać. Kurde, gdzie ty jesteś? Patrzcie, ile mam życia! To nie do pomyślenia. Ach, jej. No łatwo tutaj oberwać. Trudny to on jest. To tylko uważać, żeby nie spaść. Ach, muszę dużo skakać, bo on tym ogniem nawala. Jej, jaki szybki ogień! Aż mi się Jano przypomniał. Wynoś się. Ile lumsów dostałam, ale i tak straty poniosłam ogromne. Więc najprawdopodobniej niedługo spodziewamy się game overu. I przy pierwszy raz zobaczycie game over. A jak tutaj wygląda i w ogóle. O. E, będę miała mało tego. O matko, jak tu ciemno w moim pokoju. Gdzie to J? Gdzie to J? O, to jest H. O, zaczekajcie chwilę, zapalę światło.
No, tak dużo lepiej. O, patrzcie, mam wszystkie maski. I tylko jedną klatkę. I... E, czterdzieści osiem lumsów. A niestety sporych pominęłam. sześćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt cztery to wygląda dość zaszczytnie, ale i tak jest mało. A, już tutaj jest, tutaj jest, w porządku. Oj, nie, no tylko nie lagi, tylko nie lagi. Ale mi się zacięło. No przestań, no co mi tak robi? Pocisk, nie trzeba go nawet oswajać. Chwila, my chyba pierwszy raz w życiu latamy za pomocą pocisku. O, Murphy przynajmniej ma jakieś rady. Trudno jest latać na pocisku. Jeszcze gorzej niż... Ja się roz... rozejrzę. Tutaj widzimy właśnie różne lumsy. Taka muza się zmieniła. Gdzie ja lecę? A, szukam lumsów. O, właśnie to służy kontrol, żeby tak sobie kontrolować, jak nam się chce. Kontrola lotu. Ach, nie. Nie niszcz się, nie niszcz. Mam za mało życia, żeby umierać. Nie chcę tego lumsa. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Przynajmniej się perspektywa zmieni. Ja pocisk, przecież spałeś. A tak, on idzie, robi tak, śpi. Jest oswojony, proste. O, tutaj muszę spację nacisnąć, nie A. Um. Dobra, tutaj kontrol rzeczywiście się przydaje. O. Jest lums. O, i najbardziej wkurzający, najdłuższy etap. O, niedługo dojdziemy do tego, tego, tego. Niedługo, kurde, niedługo! Chciałoby się, że niedługo. Bardzo długi etap, bardzo długi. I chyba najtrudniejszy w grze. Tak jak boss. Właśnie trudno mi ocenić, co jest trudniejsze. To czy boss? No boss oczywiście będzie, nie? Nie muszę się przejmować, jakiegoś lumsa nie zbiorę, bo tutaj się cały czas kusi. I co teraz? Co teraz? O, teraz znowu kombinujemy z perspektywą. Przynajmniej tu są lumsy. Tykają? O tak, oczywiście. Po co miałabym się nie stresować? A, jej, rozbiłam się. Moje pierwsze rozbicie. Ech, pierwsze, ale nie ostatnie. Zapewniam was, nie ostatnie. Jak mi będzie źle szło, to po prostu to przetnę. Chyba się nie będziecie za to gniewać, będziecie mi za to po prostu wdzięczni.
Ojej. Ale dobrze, że na beczce nie muszę tędy lecieć. Matko, to to w ogóle byłby taki syf, żebym skończyła z nagrywaniem. Ojej, jej, jej. Niestety więcej belek. Ach, zmienię. Wszystko mi się myli. O nie, o nie, o nie. Teraz trzeba tylko wytrzymać. Można iść jeszcze takim innym przejściem, ale to szczerze mówiąc jest podobno szybsze. Ja nim zwykle nie szłam. Ach, jej. Mówiłam, że nim nie szłam. Szłam innym przejściem, ale dłużej nim szło podobno. To spróbuję tędy. I całkiem nieźle szło jak na drugi raz. Ja się zwykle tak biedziłam, na tych belkach utykałam, nie? Ojej, ojej. Mam nadzieję, że skończę to w miarę szybko, bo nie chcę się na tym zacinać. I tak pewnie będę musiała to podzielić na jakieś dwie albo trzy części, to zależy jak długo mi to pójdzie. O, kontrolę można sobie skontrolować. Najlepiej jest, jest jak belki są pionowo. Wtedy najłatwiej je ominąć. A przynajmniej takie jest moje odczucie. Ach, którędy? A niestety, to, to mi utrudnia sprawę. O, to jest, tam jest takie inne przejście. Muszę uważać, żeby mnie to w belki nie wypięło. Ach, nie, zostaw, zostaw. Widzicie? A, przynajmniej pięć lumsów zebrałam. Ha, głupio wam, głupio wam. Ale fajnie, tylko, brakuje mi tylko dziewięciu lumsów. Ja myślałam, że ich o wiele więcej zostawiłam. Pamiętacie, nie? Na tych ślizgach. Chyba zostawiłam ich tam, tak nie wiem. No właśnie, mniej więcej tyle. Mniej więcej dziewięć. Może jeszcze tutaj coś znajdę. Bo szczerze mówiąc, już tego nie pamiętam. O, widzicie? Tak jest łatwiej. Tak jest łatwiej. O, super. Znowu taka pionowa. Warto sobie regulować, postarać się. A, uwaga, uwaga, uwaga! Tutaj się mnie... Ja mogę bardzo łatwo walnąć w belkę, jak oni mnie rozproszą. Gdzie ja jestem, dokąd podążam? Zostaw, zostaw. O, i tutaj znowu belki. Tylko tutaj nie ma tak, że wszystkie będą pionowe albo poziome i to mi utrudnia sprawę. Ale i tak całkiem nieźle mi idzie. No, to będzie krótszy poziom niż myślałam. Ja tak szczerze go nie za bardzo lubię. Kojarzy mi się właśnie z końcem i też go chyba zapamiętam przez lata, ale tylko troszkę. Co? Tak ładnie, ładnie. No niedługo kończę, co, się, co ze mną będzie? Co jeśli nie uda mi się Raymanem zainstalować? Wtedy spokojnie, dam sobie spokój i od razu zacznę od trójki. Trójka jest fajna, ale zupełnie, zupełnie inna. Rayman się zmienia nie tylko graficznie, ale także charakter mi się zmienia. Jest trochę inny. Jest taki jakby dojrzalszy, nie?
Wszystko jest dubbingowane, a że ja pasjonuję się dubbingami, dzięki Marshall. No i właśnie, będę często zwracała uwagę na te dubbingi. Po prostu mnie one interesują. Ale póki co jesteśmy na dwójce, tak wybiegam. Niestety trójka jest trudniejsza, nie zbiera się lumsów. Tylko właśnie tam występuje coś takiego jak punkty. Tutaj to właśnie widzimy, że nie ma żadnych punktów. Bo ważne jest, ile zbierzesz lumsów, ile klatek. A tam właśnie nie, tam się zbiera punkty. I to jest właśnie o wiele, wiele trudniejsze. Ja w nabijaniu punktów nie jestem dobra. Och, nie no, dalibyście spokój. Pokazałabym już moim widzom, jak się idzie dalej, nie. O, jakaś perspektywa inna. To chyba dobrze, bo jakoś łatwiej mi się gra. A, skończyłam, skończyłam! Ja myślałam, że będę się z tym tyle użerać, ale jednak skończyłam! Tak. Gdzie podsumowanie? Dranie. To jest statek więzienny, a tutaj idziemy. Czemu jest czerwony, bo nie ma niczego? Wrone gniazdo! Ha, jak śmiesznie skacze. Jego Rayman tak wkurza. Tutaj jest czerwony portal, jak widzicie. Nic do zbierania, nic do mm, rozbijania, bo to klatka. Tylko mam się skupić na grze. Na tym, żeby pokonać ostatecznie bossa i przywrócić pokój krainie. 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 Dobra, nieważne. Więc niestety to niedługo już jest koniec. Moja kochana gra. Ech, niestety. To, to dla mnie też jest dosyć przykre. Ale to pewnie nie pójdzie mi tak łatwo jak to. To jest jednak jeszcze trudniejsze. Tak, to jest trudniejsze. Dobrze, dzięki wam widzowie za to, że dotrwaliście aż do tego momentu. Do tego pięknego momentu. Dobra, żegnajcie.